Czuj, zuchy i zuchny, witam się z Wami serdecznie, tutaj druhna Ania. Na pewno słyszeliście, że jesteśmy w tak zwanej czerwonej strefie. Nie jest to nic strasznego, oznacza, że wirus, przed którym wszyscy staramy się uchronić, dostał od nas czerwone światło i mówimy mu wszyscy stop. Oznacza to, że musimy o siebie szczególnie dbać. No i mamy niestety pewne ograniczenia, między innymi to, że nie możemy się spotkać na żywo, ale pamiętajcie, że zuch jest dzielny, na pewno dacie radę i my też, a my postaramy się, żebyście się w tym niełatwym czasie nie nudzili. Mam dla Was kilka zadań i niespodzianek i trochę informacji. I te informacje przywiozłam i ciekawe zadanie przywiozłam aż z Beskidu Śląskiego. Chciałam Wam pokazać kawałek Polski. Niestety okazało się, że razem ze mną w Beskid poleciała ogromna chmura deszczu. Lało przez cały czas i za dużo Wam tego Beskidu nie pokażę, ale mam dla Was jedno bardzo ciekawe i bardzo ważne zadanie, o którym na koniec. Ale najpierw porozmawiajmy sobie trochę o jesieni i o tym, co ta jesień, jakie skarby nam przynosi i co można jesienią robić. Jesień to czas, kiedy dojrzewają różne warzywa i owoce i można część z nich zjadać prosto z drzewa. Tak jak na przykład jabłka. Gdzieś tutaj widziałam jedno takie pyszne jabłko. O właśnie. Ale nie tylko jabłka teraz dojrzewają, nie tylko one są skarbami jesieni. Na pewno znacie mnóstwo innych owoców, z których można ugotować pyszności albo jeść je na surowo. Ale dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o skarbach jesieni, które są może mniej znane, a równie cenne albo i bardziej cenne, jeśli chodzi o walkę z różnymi wirusami, takimi jak grypa czy przeziębienie, bo dbają o nasze zdrowie, zwiększając naszą odporność. To co? Ciekawi? Ten krzew, który widzicie za mną, to jest krzew dzikiej róży. Na pewno kojarzycie takie małe, czerwone kuleczki. To jest bardzo cenny owoc teraz jesienią. One są trochę kwaśne, ale to dlatego, że mają bardzo dużo witaminy C. Tej witaminy C, która pomaga nam walczyć z przeziębieniem, z grypą i z różnymi wirusami, bo zwiększa naszą odporność. Dzika róża ma więcej witaminy C nawet niż cytryna. I znajdziecie ją w wielu owocowych herbatkach, które możecie kupić w sklepie, ale taką owocową herbatkę można zrobić też samemu.
Wystarczy ususzyć takie właśnie czerwone kuleczki dzikiej róży, ale zanim zerwiecie cokolwiek, jak będziecie na spacerze albo w lesie, pamiętajcie o naszym kodeksie leśnego i zielarskiego zbieracza. Przypomnę, każdy zuch zbiera tylko to, co zna i tylko tyle, ile potrzebuje. Więc trzeba się upewnić, czy roślina, którą chcecie zebrać, faktycznie jest dziką różą, bo gatunków dzikiej róży jest trochę. One są w zasadzie wszystkie jadalne, ale dotyczy to również innych roślin. Jeśli więc nie macie pewności, a najlepiej w każdym wypadku zapytajcie kogoś dorosłego, poproście również o pomoc, bo dzika róża ma trochę kolców i zrywając ją, myślę, że możecie się całkiem nieźle pokłuć. Ale jeśli nie macie pewności, że to faktycznie jest dzika róża, to bardzo Wam i Waszym rodzicom polecam aplikację do rozpoznawania roślin. Ja korzystam z aplikacji darmowej, którą można bardzo łatwo ściągnąć na telefon, która nazywa się Flora Incognita. I tą aplikacją wystarczy zrobić kilka zdjęć i ona podpowiada nam, co to jest za roślina i jakie ma zastosowanie. I myślę, że jest to duże ułatwienie również w nauce rozpoznawania krzewów, drzew i innych roślin. Ja dzisiaj nie będę zbierać owoców dzikiej róży na herbatkę, ale chciałam zabrać ich kilka, bo będziemy robić wszyscy małą jesienną niespodziankę. Teraz chcę Wam opowiedzieć o roślinie, która może jest mniej znana, ale też jest bardzo cenna. Co prawda wykorzystywana głównie w leczeniu dorosłych osób z kłopotami sercowymi, bo świetnie działa na nadciśnienie, więc możecie polecić babciom, dziadkom, a może nawet i rodzicom. To jest głóg. Ma takie podobne trochę do dzikiej róży czerwone kuleczki, które świetnie nadają się do naszego zadania, które przed nami, o którym Wam za chwilę opowiem. Więc jeśli spotkacie głóg na spacerze, wykorzystajcie aplikację, o której Wam powiedziałam, żeby się upewnić, że to na pewno jest głóg i nazrywajcie kilka takich właśnie małych czerwonych kuleczek. A ja teraz chcę Wam opowiedzieć o skarbach, które przywiozłam z Beskidu Śląskiego i co tam w tym Beskidzie można znaleźć.
Ale zanim o tym, to powiem, co to w ogóle jest ten Beskid Śląski i gdzie to jest. To jest pasmo górskie na południu Polski, gdzie jest góra, która się nazywa Barania Góra. I na tej górze ma swoje źródła największa i najważniejsza polska rzeka. I to jest wasze pierwsze zadanie. Napiszcie w komentarzu, jaka rzeka ma swoje źródła na stokach Baraniej Góry. Ale w Beskidzie Śląskim, zresztą nie tylko tam, również w innych Beskidach i w górach, ale także w łódzkich parkach i myślę, że w lasach również, można spotkać wiele ciekawych roślin. Jedną z nich jest ta, którą widzicie tutaj właśnie u mnie za uchem. Na pewno kojarzycie doskonale, to jest jarzębina czerwona. Z jarzębiny również można robić smaczne przetwory i soki, ale tak jak wspominałam, dzisiaj nie będziemy gotować, ale chcemy wykorzystać coś, do czego również jarzębina była używana przez naszych przodków Słowian, a mianowicie do robienia amuletów odstraszających złe duchy i demony. My może nie będziemy robić amuletów odstraszających złe duchy, ale możemy zrobić za to wspaniałą jesienną biżuterię. Do tego możecie wykorzystać czerwone kuleczki dzikiej róży. Możecie wykorzystać również owoce głogu, czerwoną jarzębinę, ale może znajdziecie również jakieś inne skarby jesieni, które do takiej biżuterii się nadadzą i do takich amuletów jesiennych będzie można je użyć. To już wszystko na dzisiejszej zbiórce. Na koniec mam jeszcze dla Was muzyczną niespodziankę, czyli piosenkę, którą przywiozłam Wam również z gór, a która często jest w górach śpiewana. Mam nadzieję, że się jej nauczycie i kiedyś będziemy mogli zaśpiewać razem. Ale zanim ta piosenka, przypomnę Wam o dwóch zadaniach, które Wam dałam dziś. Po pierwsze, sprawdźcie, jaka polska rzeka zaczyna się, czyli ma swoje źródła na stokach Baraniej Góry w Beskidzie Śląskim. A po drugie, zabierzcie koniecznie rodziców na spacer do parku albo do lasu i poszukajcie leśnych skarbów, może takich, o których opowiadałam Wam dziś, czyli owoce dzikiej róży, owoce głogu, a może korale jarzębiny. A jeśli znajdziecie jeszcze jakieś inne leśne skarby, to koniecznie wykorzystajcie je do zrobienia leśnej biżuterii. I odpowiedzi na zadanie, zdjęcia waszej biżuterii umieśćcie w komentarzach pod tym filmikiem i pochwalcie się waszym drużynowym. Do zobaczenia!
Złotym kobiercem wymoszczone góry. Jesień w doliny przyszła dziś nad Ranem buki czerwienią zabarwiły chmury, z latem się złotym właśnie pożegnałem. We wtorek w schronisku po sezonie doliny wczoraj zszedł ostatni gość. Za oknem plucha kubek parzy dłonie i tej herbaty, i tych gór mam dość. We wtorek w schronisku po sezonie doliny wczoraj zszedł ostatni gość. Za oknem plucha kubek parzy dłonie i tej herbaty, i tych gór mam dość. Szaruga niebo powoli zasnuwa, wiatr już gałęzie potrząsał z liści, pod wiatr, pod górę znowu sam zasuwam. Może w schronisku spotkam kogoś z bliskich. We wtorek w schronisku po sezonie doliny wczoraj zszedł ostatni gość. Za oknem plucha kubek parzy dłonie i tej herbaty, i tych gór mam dość. Ludzie tak wiele spraw muszą załatwić, a czas sobie płynie wolno panta rei. Do siebie tylko już nie umiem trafić, kochać to więcej siebie dać, czy mniej. We wtorek w schronisku po sezonie doliny wczoraj zszedł ostatni gość. Za oknem plucha kubek parzy dłonie I tej herbaty, i tych gór mam dość. We wtorek w schronisku po sezonie doliny wczoraj zszedł ostatni gość. Za oknem plucha kubek parzy dłonie i tej herbaty, i tych gór mam dość.